Wewnętrzna radość. Czym jest wewnętrzna radość? Kiedy się w tobie pojawia? Gdy jesteś spójny ze sobą, ze swoją przestrzenią, gdy nic ci nie przeszkadza. Gdy działasz z głębią za pan brat, jesteś z nią. Gdy idziecie razem poprzez życia ten świat, wewnętrzny stan zjednoczenia siebie w myślach, uczuciach i działaniach. Gdy wiesz, że robisz dobrze, gdy wiesz i widzisz rezultat tego działania i dobrem on jest dla ciebie i całego twego świata. Wewnętrzny stan, radość, miłość, szczęście, czystość, którą wypowiadasz z każdym swym słowem i z każdą myślą. To ty jesteś prawdziwy wtedy, gdy tak się dzieje. Wewnętrzna radość z ciebie emanuje, gdy robisz dobrze, gdy kochasz siebie, gdy czujesz całym swym ciałem, że porządek masz, że wreszcie twoja praca przez wieki czasami tutaj wykonywana jest tym, czego w głębi duszy swojej chcesz.
Życzę Ci tego, człowieku, takiego stanu wewnętrznego radości, spójności, spełnienia. Życzę Ci takiego stanu każdego dnia, w każdej chwili swego działania. Unoś się lekko, działaj z rozmachem, bo jesteś piękny. Potencjał jest w tobie wielki. Kochaj siebie i kochaj zdarzenia życia swego. Te przeszłe, przyszłe i teraźniejsze. To ty tam wibracje masz prawo wprowadzać. To ty niwelujesz te smutki, te cienie ze swojej przestrzeni swoim własnym postanowieniem. Uparty w tym bądź i stanowczy. Nie daj się złapać jakimś hakom, haczykom. Uważaj na siebie, uważaj. A ja cię kocham, otulam swoją miłością. Każdego dnia, gdy taki jesteś, gdy realizujesz swoje własne cele, dobrem zwane, dobrem wibrujące, dobro niosące. Wtedy cię wspieram, otulam cię, każde twoje działanie takie, otulam cię teraz i światło ci daję. Twoją decyzją jest, czy się zanurzysz w nim, czy weźmiesz to. Twoją decyzją jest. Ja ci to daję. To mój prezent dla ciebie. Taki jest. Aneta.